Witam Was serdecznie w ten piękny sobotni poranek. Dziś mamy weekend. Wszyscy się cieszą. Jest ładna pogoda. Jest super. Niektórzy mają wolno od pracy, a niektórzy, tak jak my, uczniowie, mamy wolno od szkoły. W końcu. Dzisiaj, moi drodzy, na samym początku filmu wypuścimy sobie kurki z kurnika. Nasypiemy im ziarna, czyli damy śniadanko i powiem wam, ile tak dokładnie mam wszystkich kur, ile kogutów, ile kurczaków, ile perliczek i wszystko to zesumuję i podam wam dokładną liczbę, ile mam razem wszystkiego, bo też może niektórzy są ciekawi, ile mam tego wszystkiego, także serdecznie was do tego filmu zapraszam. I wypuszczanie czas zacząć. Tadam, dzień dobry kurki, witam serdecznie z rana. I od razu do śniadania się dopadły, jak to kury moje. Zawsze z rana chętnie wyskakują, tym bardziej jak jest ładna pogoda, bo jak pada deszcz, to już mniej chętniej, a jak jest zima i jest śnieg, to w ogóle praktycznie nie chcą wychodzić, no bo zimno im w stopy, a po drugie, wiecie, jaka zima była w tamtym roku, że była bardzo łagodna. Śnieg spadł, trochę śniegu spadło i na drugi dzień już go nie było, bo się roztopił. Ciekawe, jaka zima będzie w tym roku, nikt tego nie wie. Podobno ma być sroga, ale nie wiadomo. Jaka będzie, taka będzie. Nic na to nie poradzimy. Ale przechodząc do tematu tego dzisiejszego filmiku, podam wam teraz ilość moich kur. Ja już je kiedyś wcześniej policzyłem i wiem teraz dokładnie, ile jest, ale tak teraz, żebym miał policzyć, ile ich tak naprawdę jest, to bym już nie dał rady, bo one się kręcą, cały czas chodzą i też nie mogę nieraz dokładnie policzyć ich wszystkich, a tak to teraz policzyłem i wiem. Więc zacznijmy najpierw od kogutów. Kogutów mam 7.
Tamtego pana, tamtego gołą szyjkę, tego pana Włoszkę, więc już jest 3, tego 4, tamtego 5, tego 6 i jeszcze czarny był. Czarny był siódmy. O, tu jest siódmy, o. Ten jest siódmy. Więc wszystko się zgadza. A ile kur mam? Kur mam, moi drodzy, 20 sztuk. Nie wiem, czy gdzieś się nie pomyliłem z liczeniem, bo u kur tak bywa, bo kury mam właśnie najwięcej, więc nie wiem, ale jeszcze kur dojdzie z tych młodych kurczaków, ale już tych młodych kurczaków nie liczyłem, ile jest kur, a ile kogutów. Koguty jeszcze idzie rozpoznać, a kury już tak mniej. Ale nie chciało już mi się liczyć, więc kur tych dorosłych wszystkich mam 20 lub tak gdzieś około 20. Kurczaki tych razem wszystkich, tych z pierwszych lęgów i z tych drugich hamburskich mam. Z tych pierwszych lęgów mam 15 kurczaków, a z tamtych hamburskich 9, jak pamiętacie. Więc 15 plus 9 to równa się 24. Perliczki. Perliczek mam 7. 3 dorosłe, czyli 2 perliki, jedna perliczka, tutaj je widzicie, i 4 młode perliczki. Jedna ta perliczka dorosła gdzieś, coś ją po prostu żarło, że tak powiem, już nie będę mówił zjadło, tylko żarło. Prawdopodobnie jakieś psisko przylazło i ją zjadło. I tak samo stało się z tym młodym kurczakiem, z tym jedynakiem, którego pamiętacie, co go kwoka wodziła po podwórku. Któregoś dnia jakieś psisko przyszło na podwórko i się nim zaopiekowało, czyli go też zjadło. Jak nie jedno, to drugie. Nasze były pozamykane, a jedno się przyszwędało i musiało zrobić swoje. No, zgodźcie się ze mną, jak nie jedno, to drugie. Ech, <clears throat> trudno. Taki świat przyrody. Jedno żywi się drugim. Łańcuch pokarmowy.
Więc teraz podsumujmy. 20 plus 24, bo 20 kur, kurczaków 24, więc 20 plus 24, później plus 7 koguty i perliczki plus 7 równa się 58. Więc wszystkich tutaj ptaszynek w tym wybiegu mam 58, więc całkiem, całkiem, całkiem sporo. Teraz sobie jedzą śniadanko kurki. No, tylko że mnie to denerwuje bardziej, bo one zamiast jeść normalnie, to one wywalają dziobami, jak widzicie, ta mała młoda perliczka. I później taki bałagan się robi. A wy? Niektórzy piszecie mi w komentarzach, że daję za dużo ziarna. Nie, jak widzicie, jest tu nie dużo nasypane ziarna, tylko mało. Ze względu na to, że wysypują później. A jak widzicie, one i tak dziobami robią swoje. <clears throat> Więc to wina kur, bo one same też tak robią. <clears throat> Ale też nie gniewam się na was, dajcie mi dobre rady i bardzo wam dziękuję za to. I dziękuję też, że jesteście na moim kanale, że oglądacie moje filmy. Dziękuję tym ludziom, którzy subskrybują mój kanał. Z dzwoneczkiem też oczywiście i polecają i udostępniają dalej. Młode koguty już mają dojrzewanie w toku. Ten to już bardzo szybko dojrzewa, bo już pierwsze gody ma za sobą i pieje. Może kiedyś mi się uda go skamerować, jak pieje. Jeżeli będziecie chcieć, to nagram. Ale o tym dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy chcecie, czy nie taki filmik. I czy chcielibyście zobaczyć, jak taki młody kogut pieje. No na wstępie już mogę wam powiedzieć, że pieje nie tak jak już te dorosłe koguty, te dojrzałe, tylko trochę krócej <clears throat> i takim nieprzejrzystym głosem. Jeszcze struny głosowe muszą mu się tam bardziej nareperować. Więc moi drodzy, liczbę już znacie. Ile mam kur? Że 58 wszystkich oczywiście. Kur 20, perliczek 7.
I kurczaków 24. Także to już by było na tyle w tym filmie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję kanału z dzwoneczkiem, polecajcie i udostępniajcie kanał oraz filmiki dalej. Zapraszam również Was na naszą grupę na Facebooku. Link do tej grupy będziecie mieć w opisie tego filmu. Tam możecie zamieszczać posty ze swoim drobiem oraz innymi zwierzątkami, które hodujecie. Jeżeli czegoś nie wiecie lub chcecie się czegoś dowiedzieć, to zapraszam tam na tą grupę. Zadawajcie śmiało pytania innym oraz mi. Ja też odpowiem. I zapraszam również tam młodych hodowców, którzy chcą się czegoś więcej dowiedzieć na temat hodowli oraz tych starszych hodowców. Wszyscy są mile widziani, także serdecznie zapraszam na tą grupę. A ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was bardzo serdecznie wraz z moją dziobatą ekipą. Życzymy wam miłego, spokojnego, sobotniego dzionka oraz poranka. No i do widzenia w kolejnym filmie. Do zobaczyska. Cześć.